Nie, tam się kurwa nie stoi.
W drugim roku leciało spokojnie nadal Ape i Darksiders. W październiku wjechał mój pierwszy oficjalny feat, czyli gierka z innym żywym graczem, czyli z Laru, wtedy znanym jako Michael, i graliśmy sobie w WoWa.
Aha! A, ale Sorry, Oh yeah. Chociaż w sumie na razie się wcale nie różnimy.
17 października wjechały nowe miniaturki na kanał, które niby miały taki kształt wytargany z białego tła, co miało wtedy właśnie na białym tle wyglądać mega cool i miało wyróżniać moje filmy na tle innych. Pod koniec października wjechał nowy projekt, czyli tematyczny tydzień. Zbliżało się Halloween, więc przez cały tydzień wlatywały dodatkowo odcinki z gier, które gęsiły skórkę, że tak powiem. Wlatywał Painkiller, Gorki 17, Dead Island.
Hej, z tej strony Kiej, witam w kolejnym odcinku Roll, Halloweenowa edycja Gorki 17, Gorki 17, oh fucking god.
W międzyczasie Ape się zakończył i wleciały dwa filmy specjalne. Jeden był podsumowujący jakieś faile i zabawne scenki z tej gry, a drugi był zbiorem wszystkich poprzednio slash dzisiaj.
W tym momencie że pobawić się nie i
Bo Ape ogółem miał taką fajną koncepcję, która wyróżniała go na tle innych serii. Czyli ja co odcinek mówiłem w poprzednim odcinku i to zawsze było jakoś tak oryginalnie, kreatywnie, za każdym razem było to inaczej mówione. No i po krótkim takim, wiecie, pokazie, co tam było wcześniej, następowało jeszcze oznajmienie dzisiaj. I tak było właśnie wiele, wiele razy powtarzane w jakiś kreatywny sposób, no i ja z tego zrobiłem miksa w jednym odcinku.
No, w poprzednim odcinku. Dzisiaj!
Ostatnim razem, ta, sprawdź to gazem. Yeah. Daj rapować jak ostatni błazen. Od D do dzisiaj. Luknij to.
Ostatnio
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Potem nagle wjechała seria z Resident Evil 4 i pierwszy odcinek niepozornej gierki, w której się wtedy zakochałem, czyli Dark Souls Prepare to Die Edition.
Mamy tarczę, piękną tarczę to otworzymy
<laughs> Głównymi seriami były Resident Evil 4 i Darksiders, a Dark Souls tak na doczepkę wlatywał co jakiś czas, bo miała to być seria w całości nagrywana w koopie.
to. Mamy każde zaczynanie czas i
A trochę przy tym roboty było, biorąc też pod uwagę to, jak chujowo się łączyło w tamtej serii z innymi graczami. W grudniu wleciał czwarty Crazy News, a od 16 grudnia zacząłem bardziej eksperymentować nad miniaturkami.
sprawia, że wszystkie dobre do zafarmienia, ale jeśli chcemy na przykład
Stwierdziłem, że wrzucanie tego samego obrazka na przykład do każdego rezydenta i zmiana tylko numerku odcinka jest nudna.
wracamy.
Więc zacząłem robić miniatury, które były albo jakieś mega śmieszne, albo ładne, ale tak, żeby koniec końców nawiązywały do tytułu i tego, co się tam dzieje w odcinku. W grudniu też wleciał kolejny tematyczny tydzień, czyli gry świąteczne. 29 grudnia wjechał vlog, który był specjalem na 200 filmów.
Hej, z tej strony
Potem Dark Souls trochę ucichł i wlatywało non-stop Resident Evil 4 i Darksiders. Był to też okres, gdzie bardzo modne było polecanie innych kanałów.
Halloweenowa, ja
Rojo coś takiego robił przez długi czas, jak i wielu mniejszych youtuberów też.
Kukej. Chyba dobrze to czytam.
Pamiętam, że do Roja w komentarzach tam spamowałem strasznie dużo przez jakiś czas, tak jak wielu innych randomów, ale ogółem nie jestem z tego spamowania dumny.
Kukej, bardzo sympatyczny cykl Asia and Maciek, śledzę oczywiście gry, koopy, gry stare, nowe, śmieszne wstawki, różne rzeczy.
W końcu w takim fajnym, okrągłym odcineczku wspomniał o mnie, czyli w 100.
Polecam. Już oczywiście po raz kolejny udrobiony kanał.
odcinku. Oprócz mnie zareklamował tam też oczywiście paru innych i jednym z nich był Urhara.
Tak jest, Rojo, i rób dalej to, co robisz, bo spełniłeś strasznie wiele ludzi.
A biorąc pod uwagę to, jakimi przyjaciółmi teraz są, to tak sobie zawsze myślę, to ja mogłem być rudy.
Bardzo ci dziękuję za to, że swoim setnym odcinku tego, jak zareklamowałeś mój kanał, co jest, kurczę,
No ale niestety, ktoś musi być rudym przyjacielem Roja, aby ktoś inny był jebanym randomem.
mistrzem życia, bo setny odcinek.
No nic, oprócz Roja zareklamowały mnie 4 inne osoby, co prawda parę z tych osób nie miało zbyt obiecujących zasięgów, ale sobie myślałem, dobra, co mi tam.
Ale to po prostu Let's Play
Zgłoszę się, może ktoś nowy mnie zobaczy i się filmy spodobają.
Devil May Cry 4 oraz
W styczniu nadal Resident Evil 4 i Darksiders, przeplatany czasami jakimś one-shotem albo Dark Soulsem.
stare, ale
30 stycznia skończył się Darksiders.
Się skończyło, wpisałem Smartfon.
No, mówiłem, że się ciągnął. I zaraz wleciały nowe serie Alan Wake i MediEvil.
Teoretycznie
Widać, że byłem znudzony chyba już tym Darksidersem mocno, bo wleciały aż dwie nowe serie u boku Residenta.
I tak przez jakiś czas wlatywały filmy z Residenta, z MediEvil, z Alana Wake'a i z Dark Souls z Felixis.
Ja wiem. To
20 marca wleciał nowy formacik na kanale, który nazywał się Co autor miał na myśli.
Notatkę na moim łóżku, mówiącą nie powtarzaj wczorajszych błędów.
Chodziło w tym o to, że tłumaczę jakąś popularną anglojęzyczną piosenkę na polski, ale to w taki sposób, jakby to było tłumaczone jakimś niedorobionym translatorem.
Czyli zostawiła kartkę na łóżku, z której powinna korzystać i po prostu brać, czerpać z niej wiedzę na przyszłość, żeby nie było więcej takich piosenek.
Końcowy efekt średnio mi się spodobał, więc seria nigdy nie doczekała się drugiego odcinka, ale słyszałem, że na przykład Czarkowi bardzo się podobało.
A skoro niestety nie wzięła tej kartki, to będzie miała o czym śpiewać następnej nocy.
W międzyczasie zauważyłem, że ludzie chwalą się u siebie swoimi openingami, które robili i stwierdziłem, że to nie jest takie głupie i też zacząłem wrzucać.
No tak, zapomniała kartki, na której pisała, co ma robić, dlatego pyta, co ma robić.
Dobry content, nie? Wrzucać pół minuty tej części każdego odcinka, która jest akurat przewijana przez większość ludzi.
Dlatego wspomina tylko te wybrane najlepsze wspomnienia i pewnie dlatego pogłębia jej się chęć bycia tym kimś, kim jest piosenka.
W sumie to pół minuty około to jest dobre na TikToka. W kwietniu zaczęło wlatywać sporo one-shotów.
Czyli kolejne dwa wersy zapewniające, że na pewno będzie dla siebie.
Wleciał tam kultowy Bloody Roar 2, w którym walczyłem łokciem i kolanem na padzie.
Będę grał łokciem. Jest zamiana, tak jak planowałem. Patrzcie, perfekt, kurwa, prawie. Combo 6 hit, kurwa, ja łokciem gram lepiej niż normalnie. Jedziemy, start. Patrzcie, patrzcie na to, jeb, już przemiana. Tutaj, tutaj, w tą stronę. A, zobaczcie, patrzcie, patrzcie. A, nie wyszło. Patrzcie teraz. Kontratak, kontratak, kuźwa. A, patrzcie, nie idzie. Nie idzie kolanem. Kolanem jest gorzej niż łokciem, kuźwa. Ale czekajcie, może coś jeszcze. Patrzcie, jest, jest, mamy kombaka, mamy kombaka, mamy. Coś wyszło, coś wyszło. Dawaj, dawaj. Jest! Kolanem. <laughs> Da, teraz spróbujemy może głową? Tak? Będę umiał? Patrzcie, coś robię.
30 maja miał premierę pierwszy odcinek programu Kyuu! Show, w którym odpowiadam na wasze pytania, czasem na serio, a czasem na głupio. 3 czerwca wleciała seria z Dark Souls 2, były to odcinki pseudoporadnikowe do waniliowej wersji Dark Souls, jeszcze przed Scholarem. Do tego wleciał też kolejny co-op z Laru, tym razem w BF-ie trójce. I tak ciągnął się Resident Evil 4 razem z Dark Soulsem 1 w co-opie z Felixis i Dark Soulsem 2. Co tydzień na weekend wpuszczałem nowe odcinki Kyuu! Show, wtedy to była regularność.
No, wszystkie pojazdy.
3 lipca wleciał co-op z Michaelem w grze NBA 2K10, czyli w grze, w której aktualnie prowadzimy ligi koszykówki pozytywnych.
Nie, znaczy on by musiał być nierozdupczony, o tak. Jak to tak koszyczki czy coś i tutaj trzeba jakoś tak jakimś fajnym sposobem
Na koniec serii Resident Evil 4 wleciał odcinek o tytule To jest na pewno ostatni odcinek naprawdę, który nie był ostatnim odcinkiem, tylko był jakimś trolem i grałem tam tylko w jakieś gry o kotkach.
paść na efektywnie lepszy. Teraz spróbujemy jakoś tak troszkę krzywo.
Ale spoko.
Sprawdźmy, czy to zadziała.
2 dni później wjechał już serio ostatni odcinek. 22 lipca wrzuciłem odcinek z FIFA 2001, czyli mojej ulubionej części z antycznych czasów.
Dawaj, grubasku, dawaj.
Ludziom się bardzo spodobał, bo nazwałem piłkarzy nikami pozytywnych. Zastanawiam się, czy nie robić w tej FIFA takich turniejów, jak robimy w NBA. Kto wie, może się skuszę, jak będą już blisko Mistrzostwa Świata dla podbudowania hype'u.
Może damy za Chibi Chibi, bo jest zmęczona strasznie. Boże, jakie są daremne akcje. Czekajcie, to się jakoś spuszczało, o jest. Je, Felix, prawie to zjebałaś. Do Arka, pięknie. Niech pograją nowi. Elwo, ty nie jesteś nowy. Karola, ty też nie. Tutaj Raziel.pl.
1 sierpnia wleciał 9. odcinek Kyuu! Show, w którym to chwaliłem się, jak byłem razem z Chibi na koncercie Hugh Lauriego i nadal podtrzymuję, że był to jeden z najfajniejszych koncertów, jakie widziałem.
Kurczę, no tak staro wygląda, znaczy nie wygląda jakoś mega staro, ale wiecie, jest jakby stary i zajebiście tańczył. <laughs> Tak.
2 sierpnia wlatuje moja pierwsza piosenka ever, czyli Mroczne Dusze, które są piosenką o Dark Souls oczywiście.
Okej, więc odpalam gierkę. Popijam wódkę, robię sobie postać. Ej, jestem trupkiem, tak to ma zostać. Chodzić takim dupkiem, wolę sobie postać. Na ryju z workiem, ta gra nie jest prosta.
Potem poleciał przyjemny spamik one-shotów takich jak Spider-Man na PS1, Tomba, Heroes Online, rozpocząłem turniej Dark Souls. 24 sierpnia wjechała seria vlogów podróżniczych, gdzie razem z Chibi byliśmy w miejscowości o nazwie Borne Sulinowo. 26 sierpnia wleciał pierwszy z dwóch zwiastunów trzeciego sezonu Asi i Matiego. Był to naprawdę big deal, bo obsada, odcinki i to, co tam wyprawialiśmy, przekraczało kilkukrotnie rozmachem poprzednie sezony i projekty, które robiłem.
Tak, nie musimy o tym nikomu mówić.
30 sierpnia wjechał drugi trailer i w ten sam dzień rozpocząłem też serię z gry Tomb Raider. Parę dni wcześniej rozpocząłem też serię z Crash Bandicoot 3. 6 września premierę miał trzeci sezon Asi i Matiego.
A daj spokój, znowu to samo.
To nie była ironia, tylko sarkazm.
Co, chcesz mi wklepać?
I drugi rok kończymy po wrzuceniu 3 odcinków Asi i Matiego, kiedy to właśnie uploadowałem 8. odcinek vlogów podróżniczych. Drugi rok w skrócie to w sumie można powiedzieć, że to jest takie rozwinięcie skrzydeł. Kanał nabiera tempa. Już mniej więcej tam jest dużo jakichś serii takich, zaczynają się robić serie kultowe. Niektórzy zaczynają już nawet wspominać, że rok temu co tam było ciekawego.
Więc to już jest takie rozwinięcie skrzydeł, już taki delikatny rozpęd, ale niestety nastąpi za niedługo zwolnienie przez moją przeprowadzkę do Anglii. Ale to w następnym roku. Trzymajcie się, cześć.